Moi królewscy, teraz Marta Wam opowie o swojej pięknej opowieści, którą już możecie usłyszeć na YouTubie dla kobiet, dla dzieci, ale to już niech mówi Marta, bo ja znowu przejmuję wszystko.
Tak, kochani, chciałam Was zaprosić na mój kanał YouTube Marta Matyka-Obacz, Korony, o, Korony Mocy, gdzie już od tygodnia jest dostępna opowieść wigilijna dla kobiet, a wczoraj wyszła opowieść wigilijna dla małych dziewczynek, takie też, które właśnie wierzą w magię, które chcą spełniać marzenia i przede wszystkim są odważne. Opowieść wigilijna nosi tytuł Korona Mocy Zosi i Zuzi. Ale nie chcę Wam właśnie tutaj opowiadać, o czym jest jedna i druga, ale ta, ta właśnie i dla kobiet, i ta dla małych dziewczynek jest bardzo ważna.
No nie.
Kiedy tworzyłam, myśla, byłam myślami właśnie i z nami kobietami, i z tymi małymi dziewczynkami. Inspiracją w ogóle dla opowieści wigilijnej dla małych dziewczynek była dla mnie Zosia i Zuzia, dwie cudowne, wspaniałe istotki, córki mojej kuzynki.
O.
Także jeszcze raz zapraszam na kanał YouTube Marta Matyka-Obacz, <laughs> Korony Mocy.
Ja znowu jem.
Tam znajdziecie jedną i drugą opowieść wigilijną. Możecie ją słuchać, kiedy będziecie lepić pierogi, kiedy będziecie w samotności pić herbatkę zimową, kiedy będziecie siedzieć z przyjaciółką. Proszę Was, żeby każda, która ma córkę tak w wieku od trzech do dziesięciu lat, puściła jej tą opowieść wigilijną.
O, ja to puszczę mojej chrześnicy. Jutro się z nią widzę, także ja jutro jej to puszczę. E, a teraz Wam wklejamy też link w komentarzu. Martunia, ja e, co, dodam ten filmik, a Ty wklej linki, żeby to było od Ciebie.
Dobrze.
Dobrze? To w komentarzu będziecie mieli linki. Dobra.
Zapraszam Was, tam jest naprawdę magia.
A my już, magia się dzieje wielka, my spotkałyśmy się dosłownie na chwilę, ja już jadę dalej, Martunia do swojej rodziny i, i leci do Irlandii, i leci do Irlandii.
Tak, ja jeszcze jeden dzień we Wrocławiu i też już uciekam.
Ale zobaczcie, jak to jest cudownie właśnie spotkać się na chwilę, na chwilę chociaż.